Traficie w bajek świat, gdzie mieszka niejeden skrzat. Dostarczymy wam wielu wrażeń i otworzymy wspaniały świat marzeń. A więc, drodzy widzowie, już cisza i skupienie. Zaczynamy przedstawienie. Aktorzy na start!
Snuj się, snuj, bajeczko. A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pella grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krzątała się przed chatką w ogródku i na podwórku w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała. W modre niebo, kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki czerwony kapturek?
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek to ja zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat. Nie psocę, nie kłamię, a mam siedem lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja.
W lesie, stąd chyba z milę, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła, jeża i wiewiórkę, a bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka.
Czerwony kapturku, czerwony kapturku.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, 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 połamał jej koszyczek, koszyczek, bęc. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi, oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Już jestem, mamusiu. Wąchałam leśne kwiatki, podpatrywałam ptaki i motyle.
Ja wiem, że to, o czym teraz mówisz, jest na pewno zachwycające. Ale był gajowy u mnie z wieczora i przywiózł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić, zagotować mleko, nakwasić ogórków. To przecież niedaleko. Skocz do babci, czerwony kapturku. W tym koszyczku jest masło i serek, i leków różnych szereg, tabletki aspiryny i suszone maliny, proszki od bólu głowy i olej rycynowy, kwas borny do płukania i maść do nacierania. Nie trać, córeczko, czasu. Leć do babci do lasu.
Dobrze, mamusiu.
Tylko bardzo cię proszę, idź prosto, jak ta ścieżka. Nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w lesie wilk mieszka, wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi.
Nie obawiaj się, mamo. Będę ostrożna. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, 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 połamał jej koszyczek, koszyczek B.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele będzie.
Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie czerwony kapturek tak, jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięcznie wytężył głosik. Piu, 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 tu, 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 tryl, tryl. Czerwony kaptur, tur, tur. Uważaj, tu bór, tu bór. Tu bór, tu las, tu lis, lejec cię chętnie zgryzł. I lis i każdy zwierz, spiesz się, dziewczynko, spiesz. Piu, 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 tryl, tryl. Tu, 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 gil. Wtem, kiedy śpiew gila milkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczych jagód zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak.
Ostatnio to ciągle słyszę same pochwały na temat czerwonego kapturka. Czerwony kapturek to, czerwony kapturek tamto. No ileż można wysłuchiwać takich bzdur? A te hasła, jaka ona mądra, jak się nie boi wilków. Ha, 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 właściwie to zasłużyła sobie na to, aby ją zjeść. Muszę ją tylko wytropić. I koniec z czerwonym kapturkiem. Ha, ha, ha. O, wyczuwam trop.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, ale się zmęczyłam. Tyle drogi już przeszłam, a jeszcze tak dużo przede mną. Położę się na tej mięciutkiej trawce i odpocznę sobie. Minutkę albo dwie. O,
No proszę, jaki smakowity kąsek przede mną leży. Obudzę ją, załatwię sprawę honorowo. Dzień dobry, kochaneczko.
Dzień dobry, panie wilku.
A dokąd to mała dziewczynka samotnie wędruje?
Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana.
O, a daleko ta babcia mieszka?
No, kawałek stąd, za polanką, koło dwóch dębów.
Wiesz, nie mam czasu na dłuższe pogawędki. Mam bardzo ważną sprawę do załatwienia. Ty też spiesz się, czerwony kapturku.
Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć. Pa, pa, panie wilku.
Pa, pa. Chyba mi się trafi podwójny obiadek. Miam, miam, miam.
Chyba jakieś głupoty opowiadają o tym wilku. Przecież to taki miły i kulturalny zwierzak. Ale na mnie już pora. Niedługo zacznie się ściemniać.
Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Wilk spoglądał z daleka. Pozostał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez ostępy złowrogi i podstępny. Mknął szybko borem lasem, tak podśpiewując basem.
W las do nurka i kapturka sprytnie zmylę. Mą pułapkę złapię babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. Jem wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie wilk. Moim wrogom dzisiaj srogom dam nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy, jem wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie wilk. Uuu!
Wydaje mi się, że był wczoraj tutaj ten paskudny wilk. Od tygodnia go tropię, a spryciarz ciągle mi się wymyka. Ale czuję, że właśnie dzisiaj dostanie nauczkę. Wiem, że babcia czerwonego kapturka źle się czuje. Pójdę sprawdzić, czy u niej wszystko w porządku, czy czegoś nie potrzebuje.
Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie, zaterkotał derkacz na sośnie. Co to będzie? Ojej, co to będzie? Co to będzie, czerwony kapturku? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał.
A kto to puka i czego tu szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek, borem, lasem wędrowałam tu sama. Z lekarstwami przysłała mnie mama.
Jakiś dziwny masz głos.
O, mam rybkę.
Nie zdążyłam cię dostrzec przez szybkę. Podejdź do okienka.
Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Puść mnie, babciu miła.
No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i ryknęło.
Mam raptem na babkę, gdy brzuch burczy, dostaję kurczy, jem wszystko, że aż burczy. Miam, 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 miam.
To rzekłszy, wilk połknął staruszkę, tak jak wróbel połyka muszkę.
Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę trzepek staruszki na głowę. Gdzie piżama jest? Proszę. Gotowe. Teraz hops pod pierzynę do łóżka. O, lusterko. Jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka, niepodobna zupełnie do wilka. Teraz hops pod pierzynę. Ach, co wam pazury? O, idzie, idzie czerwony kapturek.
Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja. O, już chatka babuni, co też dzieje się u niej? Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka.
Kto tam?
Babciu, to ja, twoja wnuczka, czerwony kapturek. Borem, lasem przybiegłam tu sama, z lekarstwami przysłała mnie mama.
Wejdź, kochanie.
Już idę, już lecę. Babciu, może zapalić świecę?
Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną.
Babciu, taki masz dziwny głos. Dlaczego mówisz przez nos?
Nie wtrącaj się do mojego nosa, ugryzła mnie osa.
Babciu, czemu na mnie jesteś zła?
Boś za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej.
Babciu, A gdzie są twoje ręce?
Pod pierzyną, bo mi marzną na zimnie. Chodź, kapturku, usiądź tu przy mnie.
Babciu, ja się trochę boję, bo te zęby są jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że zjeść
Nimi wygodnie zaraz ci udowodnię.
O nie, nie.
Niam, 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 niam.
Babciu, ja jestem dobra.
Niam, niam, niam.
Ja byłam grzeczna, czemu mnie chcesz połknąć?
Niam, niam, niam.
Niedobre, babcia.
To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem mlasnął, nakrył się pierzyną i zasnął, nie troszcząc się więcej o nic. Ale to, moi drodzy, nie koniec. O nie! Bo właśnie z dąbrowy szedł w tamte strony gajowy. Posłuchał, co gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze nadbiegła wiewiórka. I tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy, na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tralala. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Niestraszny mu jest niedźwiedź zły, niestraszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy, na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tralala. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dokoła zapada mrok. I głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapalkę świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty.
Hej, wilku bury, łapy do góry, coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj je, bo ci szyję kulami przeszyję.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem. Myślałem, że niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie Gajowy.
O litości nie ma mowy, będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj babcię i wnuczkę, liczę do trzech, a potem...
Muszę, już oddaję, muszę się troszkę wytężyć. Moment, moment. Masz pan babunię. Razem z wnuczką.
I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie. Potem się gajowemu rzuciły na szyję, ściskały go za ręce.
Niech nam żyć gajowy żyje sto lat albo i więcej. Och, jak dobrze, że przyszedł pan Gajowy i jesteśmy uratowane.
A co zrobimy z tym niedobrym i złym wilkiem?
Może pan Gajowy nam coś podpowie?
Wilk na pewno dostanie upomnienie. Czeka go zmartwienie. Surową karę poniesie.
Dziękuję.
I oto i koniec bajki. I koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieję i zamieszkał w warszawskim zoo. Nie podchodźcie do klatki zbyt blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. A teraz już, dzieci, koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś jeszcze wiedziała, to bym wam sama opowiedziała.
Zasiądźcie.
Przedstawienie właśnie się skończyło i już rozstać się nadszedł czas. Wiele chwil spędziliśmy miło, więc serdecznie wspominajcie nas. Zapamiętajcie sobie jednak ważną przestrogę. Nie ufajcie nieznajomemu, który wejdzie wam w drogę.